Break, break.
No ja tutaj breka słyszałem, Mateusz chyba przysnął chwilę, także proszę brek.
No, powitać tam, pozdrowić całe Opole i okolice. Z tej strony Rybnik, e, operator Mariusz.
Cześć, cześć Mariusz, no dobrze, że nas tu zaszczyciłeś swoją obecnością, także do ogólnej wiadomości podaję, kto nie odebrał, tutaj Mariusz z Rybnika się pojawił, no. To my, my tutaj się znamy, nie od dziś i nie od wczoraj. <laughs> Także jeszcze raz Mariusz, cieszę się, że tutaj się pojawiłeś. Nie wiem, Janusz, odebrałeś tam Mariusza? Mikrofon do Januszkowic, proszę.
No, już podaję. Witam Janusz na częstotliwości. Raporcik od ciebie, takie to jest pływające troszeczkę trzy do pięciu S A, modulacja taką minus pięć można powiedzieć. Ale najważniejsze, bardzo cichutko, bardzo cichutko odbierał tutaj Piotra z Kluczborka. E, na pewno Roman z Opola słyszy, to mu potem tam przekażę.
No dokładnie, jak już coś, to, to albo jakaś dziura kanałowa, oprócz właśnie okolicy kanału dziewiętnastego, z tego względu, że ja mam jakieś no, kilometr od siebie obwodnicę i tutaj mobilki często, gęsto po prostu mi zakłócają, także albo, albo byśmy przeszli na, na jakąś bandę w lewo, w prawo, albo faktycznie jakaś dziura kanałowa.
No, no to ja zaproponuję tutaj to dwadzieścia siedem sto czterdzieści, czyli między piętnastym a szesnastym kanałem dziurkę. Może jak ktoś tam będzie chciał, to nas znajdzie. W sumie gdzieś tam na innej bandzie, jakby chciał, też by nas znalazł. Ale proponuję tam, czyli dwadzieścia siedem sto czterdzieści, to idziemy. Roman, przekaż tam Piotrowi z Kluczborka ewentualnie, że idziemy tam w dziurę.
A w jakiej modulacji?
No zostaniemy tutaj w F M-ie, podejrzewam. Chyba tutaj najlepiej się słyszymy, no prócz Piotra, no nie wiem, Mateusz.
No to jest u mnie ten problem, że ja się mogę tylko dostroić do odbiorcy, a nie jako nadający. Ja jedynie mogę przejść sobie pięć kilo w górę albo w dół, także no innej, innej możliwości w tym prezydencie nie mam.
Dobra, to okej, niech tak zostanie, ewentualnie tutaj będziemy gałami kręcić. Ja zapytam tam Piotra Kluczbork, czy mnie tutaj odbiera. Proszę, Mike do Kluczborka.
Proszę Piotr.
No, z tej strony. Słuchajcie, ja będę wypadał już powoli, bo strasznie tu powoli pozdrawiam wszystkich, dzięki za miłe kółeczko i mam nadzieję, że częściej będziemy robić takie pogadówki tu w naszej okolicy. Już teraz
No okej. Jak mówię, to mówię. No również dzięki tam Piotrze za przybycie tutaj na częstotliwość. E, ogólnie to nas można spotkać tutaj, tyle że my tam w podstawie zawsze zaczynamy w A M-ie e, na częstotliwości dwadzieścia siedem dwieście czterdzieści. E, codziennie po godzinie dwudziestej drugiej, ewentualnie tam przez internet, bo masz możliwość, słyszałem, nas tam będzie słyszał. Jak coś, to tam możesz jakąś wiadomość Mateuszowi wysłać, to przejdziemy w U S B, żebyśmy się tu na radiu ewentualnie wszyscy słyszeli, także nie ma żadnego problemu. Dobra, to jak odskakujesz, to tam ci życzę e, spokojnej nocy. E, siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia być może niebawem. To trzymaj się tam, do usłychowaj.
No. Nie nakładam się także, Piotrze, dzięki za spotkanie. Mam nadzieję, że się jeszcze usłyszymy. siedemdziesiąt trzy dla Ciebie, spokojnej nocki. Pozdrawiam serdecznie i, i do usłyszynka. Proszę do siebie.
No nie wiem, nie wiem co tam opowiedzieć. Szczerze mówiąc, no wszyscy jakoś tak powoli się wykruszyli. No ale jakieś tam ogólne łączności, że my porobili, no nie wiem ile tam, no tak jak tam Łukasz mówiłeś, no kilkadziesiąt, czy tam ileś tam zaproszeń Mateusz wysłał, no parę ludzi się właśnie odezwało, no to cieszy, cieszy, no cieszę się tam również, że tam jeszcze Roman z Opola jest cały czas z nami. No żałuję, że tam kurde z Piotrem z Kluczborka nie mogłem sobie normalnie porozmawiać, tak jak teraz tutaj rozmawiamy w eterze, bo tam na forum czasami sobie już chyba od roku piszemy, że tam kiedyś łączności będziemy przeprowadzać, no jeszcze się to nie udało, no ale mamy nadzieję, że kiedyś to tam nastąpi, no także cieszy, cieszy fakt, że tam tych ludzi coraz więcej, no tak samo nas tutaj, tak jak sam Łukasz wiesz, nie było za dużo, no ale tam coraz to więcej ludzi się odzywa, no także cieszę się z tego bardzo, także Łukasz, tam mikrofon do ciebie.
No okej, to przejął Alfa Romeo trzy pięć pięć, Łukasz Ściborowice. No tak jak Janusz tutaj mówisz, coraz więcej osób się tutaj pojawia, ale to, to w sumie myśmy też zaczęli jakiś niespełna tydzień do tyłu, tak na poważnie tutaj sobie gaworzyć z Mateuszem i ewentualnie ktoś tutaj doskakuje. Yy, Paweł tu często zaglądał z Opola, no Jurek tu wiadomo, Od czasu do czasu ktoś się tu pojawiał, ale to tak od niedawna wyszedłem ja tutaj w sumie z propozycją do Mateusza, że, że spotykamy się tutaj na dwadzieścia siedem dwieście czterdzieści codziennie po dwudziestej drugiej i tak jakoś staramy się tego trzymać i pojawiać tutaj w miarę możliwości. No Mateusz tam wiadomo jeszcze szkołę ma, także e, jak się musi uczyć, to tu wpada na chwilę, mówi, że, że tam ma naukę, jest okej, to, to albo jesteśmy tam na śmietniku na nasłuchu, albo tu zostajemy, to znaczy tu, tam na dwadzieścia siedem dwieście czterdzieści. Jak ktoś coś ma, to, to mówi i tak, tak żeśmy się tutaj ugadali po prostu, no, że, że, że się tam pojawiamy codziennie o tej i o tej godzinie. No tutaj tak jak mówimy z Pawłem, tam e, też tutaj Romek powinien wiedzieć, o co chodzi, że tam też coś tam załatwiają w tej kwestii. No myśmy tutaj z Mateuszem ogólnie myśmy tu, tu planowali jakieś założenie klubu zrobić, ale to, to tam trzeba się dowiedzieć, jak to prawnie wygląda, żeby to miało ręce i nogi. Także zobaczymy, jak to nam to wyjdzie. No spokojnie, nie gwałcić. <laughs> Wyjdzie w czasie, zobaczymy, co to z tego będzie. No, parę osób się pojawia, że Mateusz tam powysyłał te zaproszenia, parę osób się pojawiło, to cieszy, parę osób tam przez internet nas słuchało, też cieszy. Jeżeli ktoś tam jeszcze za pośrednictwem internetu nas słucha, to pozdrawiam serdecznie ze Ściborowic. No, tak to wygląda, no, będziemy to pielęgnować, trzymamy rękę na pulsie, podejrzewam tutaj z Mateuszem razem. <laughs> Jak ktoś się tam będzie pojawiał, no to, to wiadomo, będziemy się dogadywać w różnych kwestiach i mam nadzieję, że jak Janusz przyjedziesz następnym razem, to, <laughs> to już coś więcej się tutaj będzie działo. Proszę tam mikrofon może do Romka oddam, proszę o pole.
No nie ma sprawy, no ja akurat tam wspomnieliście o tym artykule w Trybunie Opolskiej. Tytuł dokładnie był taki, że dobrze cię słychać, kolego. Tam jest faktycznie wymieniona pani, pani Joasia, to jest, <laughs> powiem wam tak, to jest moja szefowa, ja tam pracuję od
No co ja tutaj może mo, mogę więcej powiedzieć, no stare wirusy, rozumiesz, zostały kurde jako, jako radioaktywni, no i za to się nie poradzi, no jesteśmy dalej we trzech. No szkoda, że tam Jurek nie ma, można powiedzieć, troszkę lepszego radyjka, bo na pewno też by tam jeszcze posiedział, razem z nami poskakał po kanałach, no ale miejmy nadzieję, że tam z czasem się to zmieni. Także też tam będzie mógł tam za nami polatać po tych kanałach i no zamiast trzech będzie nas już czterech, no tak mi się przynajmniej wydaje, także no mikrofon tam do Mateusza będzie propagować kulturalną dziewiętnastkę, no także tyle by było z mojej strony, jeżeli tak można to już zakończyć, teoretycznie mogę powiedzieć po łączności z mojej strony, no mikrofon tam do Łukasza poproszę.
No okej, dzięki za Majka, przejął Alfa Romeo trzy pięć pięć, operator Łukasz, Q T H Ściborowice koło Krapkowic. To ja też tu bardzo serdecznie wszystkim dziękuję. Słuchającym, e, odwiedzającym tutaj częstotliwość, brekującym wszystkim, słuchającym nas przez internet. Jeszcze raz wielkie dzięki. Do usłyszenia tam praktycznie codziennie na dwadzieścia siedem dwieście czterdzieści w A M-ie bądź F M-ie. Umownie jak na razie miejmy nadzieję, że tutaj grono nasze, nasze się rozszerzy do jakichś tam znacznych rozmiarów zauważalnych. <laughs> Jeszcze raz wielkie dzięki, siedemdziesiąt trzy, do usłychu na częstotliwościach.